Witam. Jestem Chimek z kanału Gazetki i Promocje. A to jest Lidl, a dokładniej gazetka Lidla. Jeżeli chodzisz na zakupy do Lidla, to dobrze jest ją obejrzeć. Jak nie chodzisz na zakupy do Lidla, to też dobrze jest ją obejrzeć. Wtedy może zaczniesz chodzić na zakupy do Lidla. Albo nie zaczniesz, nie wiem. Ale wiem, że w Lidlu kupisz mięso. Nawet jeżeli jesteś wegetarianinem. Jeżeli nie jesteś, to kupisz też warzywa i owoce. To samo sprawdza się też w odwrotnej kolejności. Dokładnie tak jak w innych sklepach. Przynajmniej tych, które znam. Tak jak w innych sklepach, w Lidlu są też promocje. O tym jest właśnie ta gazetka. Jeżeli szukasz w niej informacji sportowych albo ogłoszeń matrymonialnych, to ich nie znajdziesz. Można co prawda takie propozycje składać w komentarzach pod filmem, ale nie wiem, czy to zadziała. Działają za to promocje w Lidlu. Tylko czasem trzeba kliknąć kupon w aplikacji. Jak nie klikniesz, to nie zadziała. Chyba że to promocja, która działa bez kuponu. Wtedy promocja zadziała, ale nie zadziała kupon, bo go wtedy nie ma. W Lidlu można też kupować inne rzeczy niż warzywa i mięso. Czasem można kupić skarpety albo młotek. Młotek nie pasuje do mięsa, a do skarpet w sumie też nie. Chociaż jak ktoś tłucze mięso na kotlety, to młotek może się przydać, ale nie próbowałem. Używam tłuczka. Tłuczek sprawdza się też w innych rzeczach. Na przykład może służyć jako ozdoba. Ozdoby też czasem można kupić w Lidlu. I tłuczki. Wtedy można kupić dwa w jednym. Jak się kupuje w Lidlu więcej rzeczy, to można też zaoszczędzić. Ale to trzeba najpierw sprawdzić w gazetce. Dlatego sprawdzenie gazetki jest ważne. Chyba że komuś nie zależy na oszczędzaniu, to wtedy może się dowiedzieć innych rzeczy. Na przykład, że może mnie spotkać w sklepie, jeżeli będzie chciał.
Albo jak nie będzie chciał, to też. W obu przypadkach trzeba mieć szczęście. A teraz obejrzyj gazetkę. Ale najpierw pod filmem naciśnij kciuk. Kciuki są ważne. Nie tylko twoje kciuki są ważne. Kciuki pod filmami też są ważne. A teraz oglądaj. Jak skończysz, to mi napisz w komentarzu, żebym wiedział, że skończyłeś. Do widzenia.
In the alley, cats are dancing low. Neon lights give a purple glow. Mysteries thick like morning smog. Laughter echoes through the fog. Trash can lids are drum sets bold. Secret tales the shadows hold. Cobblestones with rhythm flow. Life bursts out beneath the glow. Magic in the alley, feel the beat. Every shadow's got a tale so sweet. Crazy vibes in every winding street. In this hidden world, dreams meet. Old man playing a rusty sax, melodies that take you back. Street lights flicker as if to say, here in the alley, come and play. Dogs and pigeons join the team. In the alley, we all dream. Footsteps dance on ancient stone. Every heart here feels at home. Magic in the alley, feel the beat. Every shadow's got a tale so sweet. Crazy vibes in every winding street. In this hidden world, dreams meet. Old man playing a rusty sax, melodies that take you back. Street lights flicker as if to say, Twilight's whisper through the dunes, city lights, a thousand moons. Bass thumping under desert skies, alabaster dreams in disguise. Minarets glow with electric charm, synths weaving spells, calm to alarm. Belly dancers, shadows spin underneath the desert skin. Neon dreams and ancient rites, lost in rhythm, endless nights. Euro beats in shifting sands, where East and West clasp their hands. Mirage fades as the sun goes down. DJ's pulse, a heartbeat in town. Camels stride to the city's hum. Eternal dance where times become stars above and ground below. Mystic tales the rhythm show. Veils in wind, secrets told. Dances new from stories old. Neon dreams and ancient rites, lost in rhythm, endless nights. Euro beats in shifting sands, where East and West clasp their hands. Jesienią, jesienią, subskrybuj, subskrybuj Chimka, subskrybuj gazetki i promocje. Jesienią to zrób.